W tym materiale przedstawię Wam dziesięć przypadkowych odkryć. Dowiecie się między innymi, dlaczego czasem warto jest mieć bałagan na biurku oraz co wspólnego ma produkcja bomb i płyn do czyszczenia toalet. Partnerem odcinka jest wydawca książki Przypadkiem autorstwa Tima Jamesa. Znajdziecie w niej kilkadziesiąt historii o niezamierzonych odkryciach, które zmieniły świat. Za częścią z nich stały niezdarność lub pomyłka, inne były efektem niespodzianki lub momentu eureki. James zebrał najzabawniejsze i najdziwniejsze przykłady tego, jak nauka wielokrotnie dawała nam coś, o co wcale jej nie prosiliśmy. Fakty, które przedstawię w tym materiale, zaczerpnąłem właśnie z tej książki. Więcej szczegółów na jej temat znajdziecie w opisie, a my zaczynamy. Numer dziesięć. Bałagan na biurku. Czy wiedzieliście, że niechlujne biurko przyczyniło się do jednego z najważniejszych odkryć biologicznych dwudziestego wieku? Aleksander Fleming był szkockim medykiem, którego fascynował temat bakterii. Prowadził między innymi badania ran postrzałowych i odkrył, że przyczyną najpoważniejszych infekcji były bakterie dostające się do rany wraz z kulą przeszywającą brudny mundur. Poza tym dowiódł, że ówcześnie stosowany środek odkażający zabijał komórki układu odpornościowego. Jednak do jego największego odkrycia doszło w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Fleming wyjechał na wakacje i zostawił swoje laboratorium w opłakanym stanie. Po powrocie odkrył, że szalki zarosły pleśnią. Zauważył, że jedna z nich wygląda inaczej. Pleśń zabijała bakterie wokół siebie. Przebadał ją i okazało się, że faktycznie zawiera w sobie coś, co było zabójcze dla bakterii. Jak pisze James, Fleming przypadkiem odkrył najlepszy środek antybakteryjny. W laboratorium piętro niżej mykolog Charles Latouche pracował z pleśnią o nazwie Penicillium rubens. Odrobina jej zarodników przedostała się wraz z powietrzem w górę przez klatkę schodową i wylądowała na szalce Fleminga. Tam rozwinęła się sporą kolonię i zaczęła wydzielać antybiotyk. Flemingowi udało się go wyekstrahować. Dziś znany jest jako penicylina. Numer dziewięć. Mikrofalówki. Mikrofale zostały wytworzone celowo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez hinduskiego fizyka Jagadisha Bosa. Jednak ich najpopularniejsze zastosowanie zostało odkryte przypadkiem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku amerykański fizyk Percy Spencer pracował przy tak zwanych magnetronach. Chciał sprawdzić, czy promieniowanie mikrofalowe odbija się od wrogich samolotów i mogłoby posłużyć do ich wykrywania. Zauważył jednak coś niespodziewanego. Czekoladowy batonik w jego kieszeni roztopił się. Zaintrygowany postanowił przeprowadzić dalsze eksperymenty, między innymi z jajkiem i popcornem. Zrozumiał, że odkrył sposób na podgrzanie dowolnej substancji zawierającej tłuszcz lub wodę, a więc większości produktów żywnościowych. Gdy wojna się skończyła, przerobił generatory mikrofal na pierwsze kuchenki mikrofalowe. Początkowo były bardzo drogie i mało praktyczne, ale w latach sześćdziesiątych zaczęły się zmniejszać i stawały się coraz bardziej przystępne cenowo.
Dziś dla wielu osób mikrofalówki są stałym elementem wyposażenia kuchni. Numer osiem. Bąbelki w szampanie. Większość z nas kojarzy mnichów z warzeniem piwa, ale czy wiedzieliście, że dzięki nim mamy także bąbelki w szampanie? W tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku mnisi z opactwa świętego Hilarego w południowej Francji dokonali pewnego odkrycia. Zdarzyło się wówczas coś bardzo dziwnego. Zabutelkowane wino zaczęło eksplodować. Poprzednia zima była wyjątkowo surowa i byli pewni, że chłód zabił drożdże. Ale tak naprawdę przeszły w stan uśpienia. Wciąż były obecne w winie i jak najbardziej żywe. Gdy latem w piwnicy zrobiło się cieplej, drożdże reaktywowały się i zaczęły konsumować cukier, w którym pływały, produkując przy tym alkohol i dwutlenek węgla. Jako że wino było już zakorkowane, gaz gromadził się nie mając ujścia, a ciśnienie rosło, aż w końcu rozsadziło szkło. Jak podaje James, mnisi uznali tę partię za katastrofę, ale okazało się, że ludziom bąbelki przypadły do gustu. Dzięki butelkom z grubszego szkła udało się w końcu osiągnąć to, że gaz pozostawał rozpuszczony w cieczy, żeby spienić się dopiero po otwarciu. Masową produkcję musującego wina ze swojego przepisu rozpoczął mnich Dom Pierre Perignon we francuskim regionie Szampania, od którego trunek wziął swoją nazwę. Numer siedem. Bomba w toalecie. Pewien człowiek pomyślał, ciekawe co się stanie, gdy wrzucę do toalety chemikalia po bombach. Dzięki takim odważnym decyzjom można przypadkiem odkryć coś niezwykle przydatnego. Po pierwszej wojnie światowej Harry Pickup zajmował się porządkowaniem londyńskich fabryk, w których wojsko produkowało materiały wybuchowe. W jednej z nich natknął się na pozostałości po bombach i spróbował zmyć je wodą. Okazało się, że rozpuszczając się, usuwały także kamienny osad z sąsiadujących powierzchni. Substancją o tych niezwykłych właściwościach był siarczan sodu, który rozpuszcza się w wodzie i przekształca w kwas siarkowy, a ten z kolei rozpuszcza kamienny osad. Sproszkowany środek wrzucony do wody nadawał się idealnie do usuwania kamienia w toaletach bez potrzeby wlewania do nich żrącego kwasu. To podsunęło mu pewien pomysł na stworzenie własnego produktu do czyszczenia. Nazwał go Harpic od swojego nazwiska, a firma o tej samej nazwie funkcjonuje do dzisiaj. Numer sześć. Gołębie i wielki wybuch. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Robert Wilson i Arno Penzias otrzymali pozwolenie na skorzystanie z najnowszego urządzenia Bell Telephone Laboratory, piętnastometrowej anteny tubowej Big Horn w New Jersey. Była ona zdolna rejestrować promieniowanie gwiazd. Wilson i Penzias szczególnie zainteresowani byli promieniowaniem pochodzącym z gwiazd Drogi Mlecznej, ale gdy rozpoczęli pomiary, coś nie grało. Zarejestrowali stałe zakłócenie w postaci szumu mikrofalowego o częstotliwości stu sześćdziesięciu i dwóch dziesiątych gigaherca.
Był to sygnał, który nie mógł pochodzić ze znanych źródeł astronomicznych. Co więcej, intensywność sygnału była dużo niższa niż gdyby emitowały go gwiazdy. Był tak słaby, że musiał pochodzić z dużo dalszych zakątków kosmosu. Zrozumieli, że coś jest nie tak z anteną. Okazało się, że w jej wnętrzu dwa gołębie uwiły gniazdo, pozostawiając grube warstwy odchodów. Po ich usunięciu zakłócenia jednak nie zniknęły. Sfrustrowany Penzias skontaktował się z Robertem Dickiem z Princeton. Dick, zwolennik teorii Wielkiego Wybuchu, szybko zrozumiał, że Penzias i Wilson odkryli coś istotnego. Dick prowadził badania nad kosmicznym promieniowaniem tła, które zgodnie z teorią Wielkiego Wybuchu miało pozostać jako relikt z czasów początków wszechświata. Okazało się, że zakłócenia rejestrowane przez antenę idealnie pasowały do przewidywań teorii. Dick wraz z zespołem pracował nad urządzeniem, które miało pozwolić na jego wykrycie, a tymczasem Penzias i Wilson dali mu dowód na tacy. Numer pięć. Nietłukące szkło. W tysiąc dziewięćset trzecim roku francuski chemik Edward Benedictus przypadkowo strącił szklaną zlewkę. Ta jednak się nie roztrzaskała, co mocno go zaskoczyło. Poprzedniego dnia przygotowywał w niej nitrocelulozę, której resztki pozostały na ściankach. Była to przejrzysta, lepka i bardzo mocna substancja. Jak pisze James, kilka lat później, czytając artykuł o wypadkach samochodowych, w którym opisano obrażenia spowodowane odłamkami szkła, Benedictus przypomniał sobie nietłukącą się zlewkę. Natychmiast zabrał się do pracy, umieszczając warstwę nitrocelulozy między dwiema szybami. Uzyskał materiał, który nie rozpadał się po uderzeniu, ponieważ nitroceluloza trzymała odłamki szkła w miejscu. Benedictus wprowadził swój nowy wynalazek na rynek pod nazwą Triplex. Używano go między innymi w okularach do masek gazowych, szybach samochodowych, oknach czy kuloodpornym szkle. Numer cztery. Płatki śniadaniowe. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku amerykański sprzedawca mioteł John Kellogg dokonał przypadkowego odkrycia, które zrewolucjonizowało świat śniadań. Pewnej nocy John przygotowywał ciasto pszenne i zapomniał o nim na całą noc, bo poszedł pomóc swojemu bratu, który pracował w szpitalu psychiatrycznym. Drożdże w cieście przerobiły cały cukier na dwutlenek węgla, który ulotnił się, a ciasto się zapadło. Zamiast wyrzucić nieudane ciasto, bracia Kellogg postanowili je rozwałkować. Okazało się, że rozpadło się ono na małe płatki, które można było ugotować. Ktoś z rodziny, być może żona Johna, Ella, wpadła na jakże oryginalny pomysł zjedzenia płatków z miską mleka, zapoczątkowując zwyczaj, który trwa do dziś. Później bracia Kellogg odkryli, że najlepsze płatki wychodzą z mąki kukurydzianej, co doprowadziło do narodzin imperium płatków śniadaniowych. W tysiąc dziewięćset szóstym roku Will Kellogg zdecydował się wprowadzić na rynek nową żywność. To przypadkowe odkrycie na zawsze zmieniło sposób, w jaki ludzie jedzą śniadanie.
Numer trzy. Superglue. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Harry Coover pracował w dziale badań i rozwoju firmy Eastman Kodak, gdy zwróciła się do niego armia. Potrzebny był przezroczysty plastik, który mógłby zostać użyty w celownikach broni strzeleckiej. Podczas badań zespołowi udało się uzyskać nową substancję. Była niewiarygodnie lepką mazią, która przyczepiała się do wszystkiego, z czym miała styczność. Projekt uznano za nieudany i rząd go porzucił. Jednak sześć lat później Coover pracował nad plastikiem na osłonę kokpitu i przypomniał sobie o poprzednim projekcie. Jak pisze James, przekazał swoją maź jednemu z asystentów laboratoryjnych, ostrzegając, że sklei ona wszystkie narzędzia wykorzystane do jej badania. Kilka tygodni później asystent powiedział mu, że świetnie się bawił, sklejając ze sobą wszystko, co wpadło mu tylko do głowy. W tym momencie Coover zdał sobie sprawę, że to, co początkowo uznał za nieudany plastik, jest w rzeczywistości świetnym klejem. Przemianował go na Crazy Glue i Super Glue, a produkt okazał się wielkim sukcesem. Co ciekawe, w trakcie wojny w Wietnamie używano sprayu z Super Glue do zasklepiania ran na polu bitwy. Numer dwa. Rozrusznik serca. Na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku Wilson Greatbatch studiował elektronikę na Uniwersytecie Cornella i pracował w laboratorium, gdzie zetknął się z chirurgami eksperymentującymi z bioelektrycznością. Serce to mięsień, który kurczy się dwa razy na sekundę, gdy przepływa przez nie impuls elektryczny. Jeśli układ przewodzący ten impuls nie działa prawidłowo, serce nie jest odpowiednio stymulowane i bije nieregularnie, za słabo albo wcale. W tamtym czasie stosowano niepraktyczne urządzenia z bardzo dużymi bateriami noszonymi przez pacjentów, aby regulować jego rytm. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Greatbatch, pracujący jako wykładowca inżynierii elektronicznej, próbował zbudować urządzenie do rejestrowania pracy serca. Używał generatora drgań, który przekształca prąd stały w przemienny. Omyłkowo podłączył opornik o niewłaściwej wartości, co spowodowało nieregularne oscylacje prądu, produkujące impulsy elektryczne co sekundę. Greatbatch zdał sobie sprawę, że przypadkiem wynalazł obwód mogący działać jako rozrusznik serca, dostarczający rytmiczne impulsy elektryczne. Najważniejsze było to, że obwód był tak mały, że mógł się zmieścić wewnątrz ciała. Greatbatch wydał wszystkie oszczędności na udoskonalenie swojego wynalazku, ale początkowo spotkał się ze sceptycyzmem chirurgów. Aby udowodnić skuteczność urządzenia, przeprowadził domową operację na swoim psie, wszczepiając mu rozrusznik. Choć urządzenie działało tylko kilka godzin z powodu problemów z izolacją. Ostatecznie środowisko medyczne uznało jego wynalazek. Jak podaje James, w chwili śmierci badacza wartość jego firmy produkującej rozruszniki szacowana była na pięćdziesiąt milionów dolarów, Rocznie wszczepia się je blisko sześciuset tysiącom osób. Numer jeden. Torebki do herbaty. Thomas Sullivan był nowojorskim handlarzem herbatą i szukał sposobu na wysyłanie próbek swoich produktów do klientów. W tysiąc dziewięćset ósmym zamiast wysyłać herbatę luzem lub w drogich blaszanych puszkach, postanowił pakować jej niewielkie ilości w małe jedwabne woreczki. Myślał, że klienci będą je otwierać i wsypywać zawartość do imbryka. Okazało się jednak, że klienci, nieświadomi zamysłu Sullivana, nie otwierali woreczków. Zamiast tego wrzucali je do gorącej wody, stwierdzając, że to wygodny sposób na parzenie herbaty. Wówczas postanowił udoskonalić swój wynalazek. Zamiast jedwabiu zaczął używać bardziej przepuszczalnych materiałów, takich jak gaza. Jak pisze James, istniał już wprawdzie patent na podobne rozwiązanie, zarejestrowany w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, ale herbaciane imperium Sullivana było dobrze znane i ostatecznie to jemu przypisuje się przypadkowe wynalezienie torebek na herbatę. I to już wszystko na dziś. Słyszeliście o jeszcze jakichś innych przypadkowych odkryciach? Dajcie znać w komentarzach na dole. Poza tym, jeśli zainteresował Was temat dzisiejszego odcinka, sprawdźcie koniecznie książkę Przypadkiem autorstwa Tima Jamesa. Znajdziecie w niej więcej podobnych historii oraz rozszerzenie faktów, które opisałem w dzisiejszym materiale. Link do zakupu znajdziecie w opisie. Piona.